Wirus komputerowy stworzył armię robożołnierzy, która pomogła mu zapanować nad światem. Zostało tylko jedno bezpieczne miejsce. Ukryte pod kopułą miasto Korynt. Jego jedyną nadzieją są...
Power Rangers R P M! Brońmy się! Power Rangers R P M! Walczymy razem! Power Rangers R P M! Brońmy się! Power Rangers R P M! Brońmy się! Power Rangers R P M! Walczymy razem! Power Rangers R P M! Brońmy się! Power Rangers R P M! Brońmy
Power Rangers R P M.
W poprzednich odcinkach Power Rangers R P M.
Najpierw zaczynamy strzelać,
a potem zadajemy pytania.
Ta melodia, skąd ją znacie?
A, słyszeliśmy ją
w fabryce.
Skąd wiesz, że twoje wspomnienia są prawdziwe?
To na pewno ona. I może nadal tam jest.
Czekaj. A to?
To jej klucz.
Co trzy głowy, to nie dwie.
Przydał się klucz siostry?
Przekręcam go, ale nic się nie dzieje.
Ja spróbuję, w końcu jestem mechanikiem.
Nie potrzebuję twojej pomocy.
Dobra. Moja ciotka Agi zawsze powtarzała, jeśli będziesz oglądał się za siebie, prędzej czy później wdepniesz w gnój. W końcu pracowała na farmie. Jakby co, będę w pobliżu.
Nadal coś kombinuję z kluczem?
Tak. Summer, a gdzie się podzieli Scott i Ziggy?
Robią zakupy dla doktorka.
Dobra, lizak truskawkowy i malinowy, dwie paczki chrupek są naprawdę pyszne. No i oczywiście koko czokokulki. Moje ulubione. Uuu, pan Pianka.
Ziggy, doktor nie takie jedzenie miała na myśli.
I tu się z tobą nie zgodzę. Nasza zgorzkniała doktor przepada za słodkościami.
Otwieraj kasę! Szybko! Już! No, pośpiesz się!
Przepraszam, nie chcę przeszkadzać, ale ta bita śmietana jest chyba przeterminowana.
Ziggy?
Piącha Nelson z Jojo Brothers? Myślałem, że Fresno Bob już dawno cię wykończył. <laughs> I pomyliłem się.
Masz nauczkę. Zadrzeć z Zigim to jak rzucić się pod pociąg.
Wszystko w porządku?
Tak. Naprawdę jest przeterminowana.
Co wy tu robicie?
Widzieliśmy, że coś tu nie gra.
Chcieliśmy włączyć się do akcji.
Tak.
Spadamy! Łapmy ich! Stać!
Z drogi!
Biegnij!
Nie cierpię biegać. R P M! Zbrojenie! O kurczę, nie jest dobrze! Widzisz, kot? Odwróciłem ich uwagę. To zawsze działa.
Hej, nie powinnaś teraz składać nowego robota bojowego? Tak jak rozkazał Venjix?
Po pierwsze, Blaszaku, nie będziesz mnie pouczał.
O?
Po drugie, mam coś lepszego. Zbudowałam nowoczesny miotacz błyskawic.
Co?
Wykończę nim Rangersów jednym uderzeniem.
Jak to działa? Powiedz!
To proste. Najpierw odbezpieczasz. Muszę poćwiczyć trochę obsługę.
Uwielbiam ćwiczyć. Mogę pomóc?
Zbuduj kolejnego robota bojowego. A potem pomyślę.
<laughs> Dobra, dobra. Zrobię idealnego robota. Będzie kolorowy i straszny.
Przetestujmy twój wynalazek.
Rozpoczynam test konfiguracji Skyref.
Przygotujcie się do wspólnego działania.
Tak jest.
I pamiętajcie, jeśli nie skoordynujecie swoich ruchów, biopola nie pozwolą na synchronizację.
Nie martw się, doktorku. Przecież to jest proste jak drut.
Łączenie. Już się robi. W powietrzu będziemy skuteczniejsi.
Masz rację, Jem.
Zwariowaliście czy co?
Hamowanie!
Stop!
Uwaga!
A!
Spada poziom energii!
Nasze systemy przestały działać!
Fajna kraksa, prawda, Jem?
Zgadza się! Niezłe boom!
Ach, nastąpiła awaria biopola. Test o godzinie ósmej rano. Brak synchronizacji operatorów. Przerywam dalsze testy.
Mówiąc delikatnie, to była katastrofa.
Sterowanie tymi olbrzymimi megazordami jest naprawdę bardzo trudne, a co dopiero sterowanie ich łączoną formacją.
Ktoś widział Dżema i Dżemmę?
Myślę, że doktor K tym razem przegięła. Co chwilę musimy testować jej szalone wynalazki i myśli, że od razu je... Mm, opanujemy. Stoi za mną, mam rację?
Tak.
Posłuchaj, Zielony. Mało mnie obchodzi twoje zdanie na ten temat. Jako operator masz się stosować do moich poleceń.
Następnym razem mnie uprzedźcie. Pomachajcie ręką albo mrugnijcie okiem.
Tak jest zabawniej.
Robot bojowy Venjixa w sektorze ósmym.
Pora uderzyć z grubej rury. Rozpocząć kopiowanie!
Wysokooktanowy Megazord! Valve Max Megazord!
Czuję się, jakbym był na festynie.
Wykończmy go! O nie, tylko nie to! O!
Rozwalmy to ustrojstwo!
Czerwony operatorze, nie strzelajcie! Powtarzam, nie strzelajcie!
Co? Dlaczego?
W balonach robota bojowego mogą być toksyczne gazy. Nie atakujcie, dopóki tego nie sprawdzę.
Tak jest. Czarny i zielony, ja poprowadzę. Utwórzcie formację alfa.
Juhu! Zaraz oberwiesz!
Już!
Po tobie!
Żegnaj, pokrako!
Dżem, Dżemma, zaczekajcie!
Czekanie!
To żadna frajda!
Łatwiej!
Znam.
Nie możecie tak robić, jasne?
Niby...
Jak?
Najpierw strzelać, a potem myśleć. Ach, słuchajcie, gdyby w tych balonach był toksyczny gaz, otrulibyście cały Korynt.
Ale nie było!
A ten robot?
Wybuchł jak granat!
Ach, jakbym mówił do dzieci. Och.
Przepraszamy, Scott.
To się nie powtórzy.
Będziemy już grzeczni.
Dobra. Chcę, byście trochę się hamowali. A? O.
Zrozumiałaś coś z tego?
Tylko to, żeby najpierw myśleć.
A tak.
I jak?
Dillon, może z nimi pogadasz? Macie ze sobą wiele wspólnego.
O nie.
Ech, ja to zrobię.
Nie.
Aha, tak, chodźmy.
Co znowu?
Wiemy co!
Można wysadzić!
A to ci dopiero nowina. O co chodzi?
Usprawniliśmy ten wzmacniacz cząsteczek tak, aby wykrywał zmienne magnetyczne.
Trzeba znać mechanikę kwantową, żeby to kumać.
Nie możecie tak po prostu bez planu zaatakować Venjixa.
Dobra, obiecujemy?
Najpierw strzelać!
A dopiero potem myśleć o skutkach.
Tylko ostrożnie z tym. Świetnie!
Nie powinniśmy się zabawiać. A jeśli to zasadzka?
Dlatego wzięłam jego.
Kogo?
Nicio robota trzeciej generacji. Natychmiast ostrzeże nas przed Rangersami. Może upleść supermocną sieć, która zatrzyma nawet najcięższy samolot.
Albo Megazorda!
Hmm.
Pani doktor?
Nie teraz.
To ważne.
Ważniejsze niż wykrywanie zmiennych magnetycznych poza granicami Koryntu?
Tu chodzi o Dżema i Dżemmę.
Mów, o co chodzi.
Wiem, że się przyjaźnicie, ale...
Ale co?
Są bardzo lekkomyślni.
Chcą zaatakować Venjixa bez żadnego planu.
Co?
Urządzenie, które im dałaś, chyba coś wykryło.
Przecież nic im nie dawałam. Właśnie zbliżają się do źródła zakłóceń. Jedno jest pewne, wpadną w kłopoty.
Dziwne.
To mało powiedziane. Zakłócenia...
Dochodzą stąd.
Albo stąd.
O! Tego się nie spodziewałem.
Ja też.
Gemma!
R P M! Zbrojenie!